Nie otworzysz. Zbieramy rzeczy i spalamy. Dawaj do samochodu. Słuchaj, jak będzie prosto jechał, to jest dobrze.
Nie, nie wiem.
Dlaczego? Bagno.
To jest amelinowe!
Dawaj, Marek, to już się kameruje!
Nie skacz!
Idź stąd! Ale urwał! To jest śmiech też na sali.
Chuj z kierownicą, dawaj.
Szufla! Ja się nazywam Buba i witam was w kolejnym odcinku moich porąbanych przygód. W dzisiejszym odcinku przeżywamy nie jedną, nie dwie, a nawet trzy kraksy prawie że pod rząd. Mimo wszystko, nie najgorzej się bawimy, ale, ale, yy, wszystko po kolei. Na początek, panie Filipie, Pacu Racing, oddaję głos do studia.
Nice. Proszę Państwa, witamy Cię Buba. Tu jest nagranie nie live z garażu Pacu Racing. Yy, ten oto człowiek został oponiarzem roku. Ogólnie jest, nie jest sponsorowany przez Oponeo, ale też przynajmniej nie umie zmieniać opon. I to jest druga w jego życiu. No a teraz tak. Uwagi na to, że Buba ostatnio, jak widzieliście, wydech na krzywej rozpalił lawetę. No to trzeba mu chłopakowi zrobić nowy. Trzeba mu zrobić nowy wydech i dlatego ląduje tym razem już. Trafiaj przynajmniej w oponę. Spawamy ci, Buba, wydech. W końcu tak jak być powinno, czyli są barany Schmidmany, jest X-Pipe, są złączki Hardcore plus osiem, jest też pucha, ale jedna, a nie sześć. Także są Schmidmany założone, do Schmidmanów jest dorobione takie... Gówno! Dokończymy, dokończymy to spawać i zrobię wam yy, tura. Zrobimy tour po garażu, bo u Buby to się w sumie oprócz tego wydechu nic nie zmienia, ale pokażę wam swoją furę, którą przygotowujemy na poniedziałkowy trening. Aktualnie jak jest to nagrywane, to jest piątek, więc wy już jesteście na pewno, my jesteśmy po treningu, jak to oglądacie, ale mentalnie w ogóle jesteśmy kur... gdzie indziej, co nie? Jest całkowicie średnio z głowami. Buba mi przyprowadził to truchło poprzednim razem i nie nagraliśmy nic z wiadomych względów albo niewiadomych. No ale tak, wydech wlatuje nowy, Zrobi- zamontowana jest u Buby ta guma, co jest między tym frotylem k***a, i przepływką, bo tam miał pęknięte całkowicie, no amen. No i tyle, a ja przez ostatnie dwa tygodnie no to zbudowałem samochód cały swój i też jest taki wydech w nim, ale nie wiem, czy go zobac- zobaczymy go, bo urąbany dyfer, bo dzisiaj robiłem testy na wsi i no zrobiłem testy. No, a wydeszek jest spawany z osłoną gazową w środku, co oznacza, że dalej jest średnio.
Pierdolę, nie weszłeś.
Wypadłem. Nie weszłem. Wsze, wesz, weszłem.
Nie weszłeś.
Weszłem.
Ale jest wygodna pozycja, co?
Bardzo. Tobie też jest tak wygodnie?
Jest. No wystarczy, że zrobisz kurwa.
Szpagat. Na komendzie.
Ostatnia rurka i ściągamy do spawania. Końcówki zostawiam inwencję twórczą dla Buby. Także on sobie zrobi po swojemu, pewnie zrobi takie pojeba za pierwszym razem, będziecie go jechać. No i dobrze. Wydech jest gotowy do wypierdolenia go stąd. No to jest po północy, dwa dni do toru, a Buba samochód jest gotowy. Szybciej niż wcześniej. Musimy go rozjechać i dopiero wtedy będzie mógł jechać na tor.
Dawaj.
Pierd... jaki to jest gruz je...
Lulululu.
Trochę średnio. Nie zostałem wczoraj milionerem, a chciałem. Jedziemy po wojaka, który nie odbiera telefonu, a ja nie wiem, gdzie on mieszka.
Użytkownik, do którego dzwonisz.
Co za typ? Typie! Różowa dupo złaś.
Ptaki lecą kluczem.
A ty lecisz w ch**a. Jest. Polski Chuck Norris.
Dobry. Tym razem po mnie przyjechałeś?
Cześć. Tak.
Kieruj się na wschód.
Ba zimno tu. Cześć.
Strzała.
Przygotowany na moje wejście, widzę w kasku.
Jestem przygotowany na wasz ostry double anal fisting.
Cześć. Nie ma odpoczywania, jest od razu test głośności. Ładnie. Fajnie.
Fajnie.
Dużo lepiej brzmi. Ty, no zajebiste te kolektory są. Forest, daj jej jeszcze troszeczkę. Fajnie. Elegancko. No fajnie, fajnie, łutu tutu, ale potem sobie przypomniałem, ej, a czy jest woda w układzie? Bo coś pamiętam, że uciekała. No i nie zgadniecie. Uciekła. Postanowiliśmy zrobić test, czy uszczelka pod głowicą nie jest walnięta. No i oto efekty testu. Tego testu powinna być woda w układzie? Czy niekoniecznie? Co? Tak ogarniasz?
Jest, nie, robiłem to raz czy dwa razy, ale sobie warto przypomnieć.
No tak, bo musimy zrobić test na U P G, bo no nie jest dobrze z tą wodą. No nie jest dobrze. Cieknie w dużo rzeczy. Wanosy, nie wanosy. Komuś herbaty? Bo już widzę, że czajnik dochodzi.
Obieg otworzyło.
Dobra, wróciliśmy z wojaży. Nie wiem, czy to w ogóle będzie w montażu. Pewnie nie, ale idziemy się zabrać za auto. Musimy wymienić złamaną sprężynę. Ja się transformuję w bubę montującego, ale nie filmy, tylko montującego yy, robotę i... Nie mam chwilę.
Now, unfortunately, this a conversation I'ma have with you.
Adam Brecha Wojak.
With you. See, there's a difference with some of those in your class with you. That very difference why some go grow and be mad with you. So let me start. Okay, look, put it like this. You are a black man, a reflection of black excellence. You
Wyjęliśmy drugi amor i patrzcie, jakie skarby. O. Pomielone pięćdziesiąt groszy. Ciekawe, czy mi przyjmą w sklepie.
Put it like this. You are a black man, a reflection of black excellence. You strong, mentally.
O! No siema! Udało się w końcu dojechać. Ale fajnie, takiego plot twistu to dawno nie widziałem. O! Wzięliście Mazdę! Tak! O! O! Dobra, ogólnie to zrobił się mały miszmasz, harmider. Trzeba się wziąć do roboty, ale też ja muszę sobie zrobić końcówki wydechu.
Include the families of those slain. Those black bodies transition to modern strange fruit. I'm sorry to curse, but fuck police, I wish them pain too. And they are not bad, I know this. I just wish with my people more often they fucking show this. I wanna give you the world, son, not the world on your shoulders. Protects you from filthy pigs like them four that's from Minnesota. I need you to stay strong, sharp and aware. A grim truth that's just the youth to make sure you prepared. This world at times can be severe. It makes no sense as a father raising a son in the
Ogólnie to niezłe pobojowisko się zrobiło. Teraz trzeba tu będzie posprzątać. Chłopaki mi już zmontowali. Elegancko jest.
Is gifted from God, and no matter how they see you, you'll see yourself beating odds. You had the confidence, the love, all the tools to exude light. Intuitive and not a thug or they shrewd stereotypes. My baby boy, I know at your age this a lot to take up, but I must prepare you for America.
Meanwhile.
Jak krótki jest ląd? Krótki, nie?
No, szybki trzeba.
Już,
już. Kiedy mam dmuchać?
Już! Już! A masz większe?
Tak.
On ma większe. Ja bym stąd... Bo ogólnie ta felga będzie latać tutaj.
Już, już, już nie ma odwrotu.
Ale ląd jest.
Weź blachą, schowaj się za blachą, wiesz o co chodzi.
No chyba bez przesady, to wybucha w oponie. Dobra.
Mmm, super. Chcesz podliwać? Mm.
Dobra, chyba więcej dzisiaj już nie wymodzimy. Było dużo pracy, było śmiesznie, ale na dziś zamykamy imprezę. Czas wjechać na lawetę.
And my co-workers wear the MAGA hats relentlessly. See the undertone is they supporting white supremacy. Living my life, trying to just real, keeping it up on what I feel. Seeing people like me just die so light. Off in the time and the go, we just keep rolling it forward. Off in the time and the go, we just keep rolling it forward.
And in my precinct ain't nobody decent. And I ain't seen nobody black get high like me recently. And that's the problem in the community. Ain't no unity when people don't see nobody policing that it like I'm seeing officers with
Jest środek. Dobra.
Już, stop! Zatrzymaj.
Za blisko są.
Nieważne. Nie, jest git. Jest git. Jest, zobacz, że się wyrównała laweta, jest dobra masa rozłożona.
Bo faktycznie blisko.
No blisko. Ale jeszcze trochę zjechałem do tyłu, bo było jeszcze bliżej.
That's when I meet and greet 'em.
Nie no, je, jeszcze się nie całują.
Buzi. Pussy tight, pussy clean. Bezbożnik. Nie ma to jak spać z jednym chłopem na kanapie pod wspólną kołdrą. Nie, Adasiu?
Zajebiście było.
Jeszcze się położyliśmy spać bez, bez mycia. Szkoda, że w t-shircie spałeś, bo podejrzewam, że jakbyśmy się zetknęli plecami, to już byśmy kurwa bez W D czterdzieści się nie rozczepili.
Wiecznie sklejeni.
Dobra, ogólnie jak zwykle sytuacja nabiera tempa. Wow. Kanapkę. A ty?
Nie, no dajmy spokój w ogóle.
Opuszczamy lokal. O, a na dworze, jak to mówią, <clears throat> dupa może.
Miało być ciężej. <laughs> Wiesz, o co chodzi?
Powiem wam tak, tylko jedną rzecz.
Jaką?
Te samochody, módlcie się o silnik w lawecie. Żeby to wytrzymało. Bo jak to nam pierdolnie, to już nie dojedziemy.
Całe szczęście jedziemy innym autem, więc nie musimy się modlić. O Boże, jak to się łamie tragicznie, w sensie Zachodzi jak kurwa.
Najgorzej jest. Może pan wsiąść, kurwa, czy będziemy na ciebie czekać pięć lat.
Ja też bym pojechał państwem.
No to się wsiada.
Do koczaja w***alaj. Z pedałami nie rozmawiamy. No szybko, no ruszaj p***ę. No i co on robi? Ale on jest autystyczny jakiś.
Koczaje mu się pomyliły.
Pojebały ci się koczaje. A wiesz, jakie jest przysłowie w końskich? Koczaje mają zawsze rację. Zamknij te pierdolone.
Jakie kur... Takie pianka leży.
Pójdź z kierownicą, nagrywaj to, bo już to się kameruje.
O bo... Ale jest sikam się.
Ale kuty, kurwa jebane. No zamknij drzwi!
Nie, wysiadaj.
Kto kierowcą kurwa jest?
Szybkie naprawy drogowe.
Kuba?
Co?
Ten olej jest jakiś ciemny.
Faktycznie. No i co ja wlałem? Jakieś gówno.
Kurwa, stary olej.
Przepalony?
Tak.
Dobra, k***a, jedziemy. Zbieramy się. No emocje są, powiem wam. Są emocje w ch... Tylko dupa frytą.
Jest dobrze. Nie otworzysz. Zbieramy rzeczy i spalamy. Dawaj do samochodu.
No się musiało tak skończyć.
Jak tam?
Żyjemy.
Nic nie poszło specjalnie.
Słuchaj, jak będzie prosto jechał, to jest dobrze. Jak przód?
No. Trochę uje...
Chyba się sturlamy, zobaczymy, dobra?
Spróbują pojechać.
Trzymaj.
Zaczepić?
Wyrwiemy go.
Myślisz?
Czekaj, czekaj.
Nie, czekaj, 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 po co to będziesz urywał? Spierdolmy to jakoś gdzieś tu, trytką jakąś czy czymś.
Pierdolę.
Macie coś przy tym?
Trochę w karku, ale żyje.
O, pierdolę.
Pierwsze dzwony za płot. <laughs> Aż go wyjebało.
No.
Nie martw się.
<laughs> Nie martwię się.
Najważniejsze, żeby rozjebać samochód.
Nie martwię się.
Tak, podejrzewałem, że tak się skończy. Ale nie spodziewałem się, że to już będzie teraz. No skurwysyn. A tu jest P S K piękna, proszę państwa. Śliczna jest kurwica.
Jest, nagrywa cały czas.
Zjeżdż do pit stopu, to sprawdzimy, wyjmiemy zderzak i pojedziemy pojeździć. Jest, jest straż, ale nie gasi! Rozjebaliśmy się! Na patelni! I to dupą poszło, nie przodem.
No nie, uszczelka poszła.
Ścinamy go.
Pod głowicą. Za szybko tu się dzieje akcja. O Boże.
Tak, jest gotowy do jazdy.
O. Wow, będzie kur... bardziej rasowo. O Boże.
Ale masz teraz kurwa forfiter.
Proszę pukać.
Buba.
Dobry był.
Co tu się odjebało?
Pa, pa, tak zrobiłeś.
Dupa w trójkąt. Jest i dupa w trójkąt.
Dobrze z takim kempingiem wygląda.
Jestem profesjonalistą.
Siema.
Tak.
O nie.
E, zajebiście jest. Dobra, możemy jechać dalej. Nie zabijesz mnie tym razem?
Nie, nie wiem.
Ale wiesz co? Jak bałem, to się czuję lepiej, bo zeszło mi ciśnienie, bo się bałem. A teraz jak już wyjechałem, no to czego tu się bać?
Jest super. Ja obiecałem, że mu pandem sam se rozjebał. Bo nagraliśmy na kamerze, będziesz miał do montowania. Jak mówię, że się będę w ciebie wpalał, żeby roz...
Okej.
pandem, ale nie trzeba.
Pandem.
Ja chcę zdjęcie z dupą, tak jak w tamtym roku. Proszę.
Dupa w trójkąt. Chłop walczy.
Możesz nie jeździć.
O, elegancko. No, jak to mówią, kto grubo leci, wyjechać musi. A czy ja leciałem grubo? Nie wiem, raczej wątpię. Po prostu średnio. Przynajmniej pierwszy raz ja sam sobie to rozrobiłem, nie ktoś mi. Dobra, teraz chwilę jeszcze się przejechałem, dwa przejazdy, ale wziął umarł już całkowicie
Masa. Ej, moi drodzy, mógłbym przez chwilkę?
sprzęgieł.
Forest jest po prostu katem i nie szanuje niczyjego sprzętu, dlatego będziemy z Bubą jeździć teraz moim.
Dobra, postanowiliśmy zrobić malutkie private investigation i po naszym private investigation okazuje się, że tam na dnie został mój ślad.
A, wierzy.
Więc nie tylko dupa w trójkąt, ale również i silnik w trójkąt. W trójkącie, życie w trójkącie.
Ogólnie rozpier... jak chu... Już nikt nie wie, co jest grane. Ale przynajmniej jedziemy. Mać! O kurwa. No to źle poszło. No i w tym momencie jeszcze nie wiemy, że to, co się stało, będzie miało wpływ na najbliższe wydarzenia. Filipowi najprawdopodobniej zgiął się wodzik od skrzyni biegów, no i na pozór jest to no, niezbyt duża usterka, ale obserwujmy dalej. Co się stało? Skrzynia ci wpadła, czy co?
Nie wiem.
Dobra, bo się wodzik zgiął.
Jest.
Jest?
Jedziemy! Działa. Jest okej!
Już nie ma czym jechać, więc nic nie zrobiłem. My jeździmy do siedemnastej dzisiaj czy siedemnastej trzydzieści? siedemnastej pięć, czyli ostatnie przejazdy.
O kurwa! Ała! Ale teraz to ja dostałem!
Ostatni przejazd.
Ale... O kurwa!
On się nie p***oli.
Nie, Nie.
O ja pier...
Nie ma, tylko wydech.
Nie jest źle. Myślałem, że jak dziabnęliśmy, to będzie mocniej.
Seta było, no i hamowanie.
O, koniec z siarą.
No to k***a mamy. Grand final, ała. Wiesz co?
Kurwa, ty cieszysz, że się zdążyłem obrócić.
Zblokowało mi skrzynię, stary!
Kur...
Lewarek mi wpadł w pizdu i koniec!
Nagrałeś to jeszcze?
Tak!
O kurde, ale w plecach będzie.
A ja dostałem tak w banie, że zrozumiałem po chuj kask nosi.
No, w plecach to było...
Przywieź to do mnie, od razu naprawimy.
Nie, to już nie ma co naprawiać chyba.
Tamto auto przestawicie dalej?
Tak, to stoi na boku. Zajebiście było w
Kombinowali.
Najgorzej. Dobrze.
To teraz składa jest czternaście, biorę swoją na trzynastkę i się tak szczepimy.
Ojej, to byłoby drogie.
Ojej, a bardzo, bardzo dobre by to było.
Bardzo. <laughs> Myślisz? I takie zostawić już jako pomnik natury taki gdzieś, żeby wrastało?
Tak, tak, na środku toru.
Razem?
I podpalić.
Ja już nie mogę, ja już nie chcę.
A ujebało wahacz górnej półki, także to są szczegóły.
Ja już nie mogę. Jest wojownik. Minuta na karcie została. Czaisz? Minuta na karcie została. Chyba czas się pożegnać.
Tak.
Dojechaliśmy na miejsce. Już generalnie nic więcej nas nie czeka, mam nadzieję. Przygód. Dzięki Filip. To non stop.
Dziękuję. I od razu w imieniu twoim i swoim chciałbym podziękować wszystkim chłopakom z ekipy i od Błażeja, i z Końskich, i Adamowi, bo naprawdę z taką ekipą kawał dobrej roboty.
Kawał dobrej roboty. No, gituwa.
Idzie wszystko ogarnąć.
Ja spróbuję jeszcze na koniec zaprosić was na kanał Filipa, który powstaje. Wojtek Koczaj nagrywał dla niego dużo materiału, z którego też będę korzystał, jak będę to montował. Wy to już widzieliście, ale ja jeszcze nie wiem. No i, i, i tu go próbuję przycisnąć, żeby cisnął ze swoim kanałem, bo mają w potencjał. Widzimy się w następnych odcinkach porąbanych przygód. Szufla!